W więzieniu jedne z najlepszych atrakcji to jest spacer, łaźnia i telefon. Do godziny dwunastej starają się wszystkich wyrzucić na spacer, na przysłowiową godzinę. To jest jedyna godzina na dwadzieścia cztery, gdzie możesz zobaczyć niebo, pobiegać na spacerze, poćwiczyć. Jedna z najlepszych atrakcji, nawet jak pada. O dwunastej jest obiad. Pamiętam, jak dzisiaj na Białołęce w niedzielę był kurczak. Gotowany. <laughs> Ja się szybko przestawiłem. W celi istnieją takie rzeczy jak ćwiczenie, pranie, sprzątanie. Y, Każdego dnia ma jeden dyżur i to wszystko jest takim jak gdyby e, kołowrotku, że szyb- szybko czas leci. Jedni grają, drudzy piszą, trzeci tam dzwonią. To wszystko spowodowało, że miałem szansę przemyśleć wszystko i wrócić do ludzi normalnych, tak jak dzisiaj jestem szczęśliwy. Opowiadam to z humorem, żebyście wiedzieli, że mnie to pomogło w przemianie. Zachęcam was do zmiany, życie na trzeźwo jest przezajebiste. Naprawdę, to, to dopiero widać po czasie, jak się te gówno rzuci.